Witam z tej strony ACCPE TV albo Mariusz, jak tam wolicie, widzowie. Zapraszam was na kolejny odcinek z Roblox. Tym razem naszym odcinkiem z Roblox będzie Wieża Trollów 2, widzowie. Was zapraszam do oglądania i do subskrypcji kanału. Zobaczymy, co tu nas będzie ciekawo. Pewnie będzie śmieszne, zobaczymy, pożyjemy. Sorry, przepraszam, ale się nie wyspałem. Nie wiem, o co w tym chodzi, ale zobaczymy zaraz. O, nie mam Robuxów. Nie, nie chcę, bo Robuxa nie mam. Co ja to mam zrobić? Ło, panie! Co ja nie mam co w tym chodzi? Robuxy. Za Robuxy za wszystko. Musimy czekać zaraz. Skończę rozgrywkę. A po wejściem tutaj. Nie wiem, o co w tym chodzi. O, spadłem. No to nic ciekawego nie ma. Można normalnie się idzie. O, spadłem. No myślałem, że coś ciekawego, a to tylko tak się idzie. A, to takie coś. To ja mam tu iść. Ło! Spaliłem się. Myślałem, że coś ciekawego, ale to takie na dwa razy. Nie, nie chcę kupować. Robuxów nie mam. No myślałem, że coś ciekawego jest, ale to takie. Takie sobie. Trollować może mają. Za Robuxy spadłem. No nic ciekawego, widzowie. Idźcie się, idźcie się, idźcie się, nic nie robić.
A nie mogę.
Jak ja mam tam dojść? <laughs> Jakoś to idzie. O, spadłem. No nic ciekawego.